Ludzie, których łączy doświadczenie choroby, są sobie szczególnie bliscy. Jednoczy ich ból, cierpienie i niemoc w obliczu schorzenia. Niejednokrotnie czas świąt Bożego Narodzenia spędzają w szpitalnych oddziałach, podłączeni do kroplówek, z myślą o tych, którzy nie zasiądą do wigilijnego stołu wraz z rodziną. Sanitas, Sanockie Stowarzyszenie na Rzecz Walki z Chorobami Nowotworowymi, rozdaje Mikołajkowe Niezapominajki. To akcja skierowana do pacjentów przebywających na oddziałach onkologicznych.
W tym roku jest to już czwarta nasza akcja. Tutaj w Gorlicach jesteśmy po raz trzeci z naszą akcją. Skierowana jest do pacjentów głównie dotkniętych chorobami nowotworowymi, zwłaszcza w tym okresie między Mikołajem a świętami, kiedy pacjenci nie mogą spędzić tego czasu ze swoimi bliskimi. Jeżeli oni nie mogą wyjść z sal, my odwiedzamy ich, gdzie dajemy taką, wzrzucamy torpedę takiego uśmiechu, pozytywnych emocji. Jak wiemy, każda choroba, lepiej się z nią walczy, jeżeli jesteśmy pozytywnie nastawieni do walki z tą chorobą, jeżeli na naszych twarzach pojawia się częściej uśmiech i po to dzisiaj jesteśmy, żeby na twarzach wszystkich pacjentów wywołać właśnie ten uśmiech.
11 grudnia Mikołajkowa Niezapominajka zawitała na oddział onkologiczny Szpitala Powiatowego w Gorlicach.